Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was wszystkich serdecznie w dziewiątym już tutaj dniu naszym, kochani, dziewiąty dzień e, naszego webinaru Życie chce więcej. Dzisiaj mam wyjątkowo silny wiatr tutaj, <laughs> moi drodzy, więc pewnie słyszycie ten, ten, ten szum, który tutaj dociera. E, kamera też mi się trzęsie, <laughs> także dzisiaj takie, takie, moi drodzy, niespodzianki, ale mam nadzieję, że, że będzie bez większych, będzie bez większych problemów. Także dajcie mi, kochani, znać, czy mnie dobrze słychać, czy się przebijam przez ten szum tutaj wiatru. Jeżeli nie, to postaram się jeszcze, jeszcze głośniej troszeczkę mówić. Cześć Małgosia, cześć kochani. Dajcie znać, moi drodzy, właśnie, czy mnie dobrze słychać, bo ja tutaj, ten szum jest po prostu przeogromny <laughs> i tego wiatru tutaj, ale być może mam siłę, wystarczającą siłę przebicia, żeby się, żeby się przez to wszystko, kochani, przebić tutaj. <laughs> Moi drodzy, wczoraj mówiliśmy sobie o tym, czy ja mam prawo, czy mam prawo chcieć. Bardzo ważny, bardzo ważny temat. Ewunia pisze, że słychać, a ja w śniegu idę, Madzia. <laughs> Nie zazdroszczę. Ciebie wiatru umiekowi tyle, że chora. O, Karolinka. No, czyli mówicie, że słychać, czyli mam siłę przebicia, bardzo dobrze. Słuchajcie, kochani, wczoraj mówiliśmy właśnie o, yy, o tym, czy ja mam prawo chcieć. A dzisiaj sobie powiemy o kolejnym ważnym aspekcie tego wszystkiego, kolejnym ważnym temacie, który nazwałam yy, czego ja tak naprawdę chcę. No bo zobaczcie sobie, jak my mamy sięgać po więcej, realizować jakieś tam swoje rzeczy, jeżeli my sami tak naprawdę nawet nie wiemy, czego my chcemy. I czasem jest tak, że my przeżywamy dużą część życia, nie wiedząc po prostu, czego my tak naprawdę chcemy. Więc to jest bardzo ważny aspekt, czego ja, czego ja chcę, czego ja chcę. E, cały ambaras też polega na tym, moi drodzy, że my często realizujemy różne takie, wiecie, zachciewajki, różne nasze chcenie, ale to nie jest nasze. Zobaczcie sobie, kochani, jak wiele razy coś realizowaliście i na przykład za jakiś czas, bo tego to jest niezauważalne oczywiście od razu, za jakiś czas dochodziliście do wniosku, że to w ogóle nie jest moje, że ja to robiłam, no bo, no bo nie wiem, bo mi się tak wydawało, że albo to jest moje, albo że to jest jakieś wartościowe, albo to, albo tamto, a tak naprawdę się okazywało za jakiś czas, że to w ogóle nie jest moje. My, kochani, jesteśmy, wiecie, już od, od małego oblepiani różnego rodzaju oczekiwaniami rodziców, osób bliskich, osób, które mają wpływ na nasze wychowanie. Później idziemy do szkoły, tam się stykamy z kolejną porcją różnego rodzaju presji, oczekiwań, wymagań i tak dalej, i tak dalej. Się, się z tym stykamy i my jesteśmy, wiecie, cała nasza aura, energetyka, jakby cały nasz umysł jest tak tym oblepiony, że my często naprawdę nie wiemy, co jest moje, co nie jest moje, czy, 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 czy to, co ja chcę, to jest naprawdę to, co ja chcę, a być może to jest jakaś część mnie zaczerpnięta od innych, bo tak też może być. Jest tutaj jeszcze jeden bardzo, bardzo ważny aspekt, kochani. Są takie duszyczki, które schodzą, przychodząc tutaj do tego świata materialnego, na to wcielenie, one dokładnie wiedzą, one dokładnie wiedzą, czego chcą. Mało tego, nie tylko dokładnie wiedzą, czego chcą, ale mają również na tyle czyste intencje do tego, czego chcą, bo to jest drugi ważny aspekt, do którego zaraz wrócę, na tyle czyste intencje, że wybierają rodzinę, która, która będzie ich wspierać, otoczenie, nie mają jakichś większych przeszkód, więc to nie tylko, nie tylko to, jeżeli tak się dzieje w naszym życiu, to nie jest kwestia tego, że ja, ty, że ja wiem, czego ja chcę, to jest jeden aspekt, ale tu jest też ten drugi aspekt, że ja mam czyste intencje do tego, co chcę. Ja się bardzo lubię inspirować właśnie, wiecie, filmem, który kiedyś widziałam, zresztą bardzo Wam polecam, chyba na Netflixie go widziałam, właśnie taki film o, o Celine Dion i tam było świetnie pokazane to w taki sposób, ja nie wiem, czy to jest prawda, tak było pokazane, ja się tym zainspirowałam, że ona od małego już wiedziała, że chce śpiewać, tak? Od małego wiedziała, że chce śpiewać, miała tatę, który ją tam, wiecie, zaciągał na różne konkursy, do różnych menadżerów, później miała właśnie partnera, męża, który był menadżerem, który bardzo pięknie i dobrze, wspierająco opiekował się nią i jej karierą. Więc to jest taki fajny przykład, że, że schodzi dusza tutaj na to wcielenie i nie tylko ona wie, czego chce, ale ona ma też czyste intencje do tego, tak? Bo czasem jest tak, że my możemy, my wiemy, czego chcemy, nawet może być tak od małego my wiemy, ale my nie mamy czystych intencji do tego, do siebie, do naszego życia i wtedy nie będziemy dokonywać takich wyborów, które nam będą sprzyjać. Wtedy może być tak, że my to osiągniemy, ale to wszystko będzie okupione dużym wysiłkiem i walką.
Więc jeżeli zauważamy coś takiego w swoim życiu, kochani, że pewne rzeczy, które chcemy i czujemy to całą sobą, pojawiają się różne przeszkody, albo to jest okupione wysiłkiem i walką, to nie zawsze oznacza to, że, że to nie jest nasze. Czasami to jest nasze, tylko intencje są niewłaściwe. I teraz co to, kochani, znaczy właśnie intencje niewłaściwe? No na przykład to, że nie wiem, jest jakieś parcie, jest jakieś parcie na to, no załóżmy, trzymajmy się tej piosenkarki, nie? Że, że chcę tym zostać, bo nie wiem, chcę być popularna, chcę być podziwiana, chcę tam stać na świeczniku, tak? Chcę być lepsza od innych. To są intencje, to jest moja motywacja, czyli to są intencje, które mnie motywują do tego, tak? Czyli nie ma tam intencji, że ja przychodzę i szanuję swój talent, przyjmuję ten swój talent, cieszę się tym talentem, a jednocześnie chcę się dzielić tym talentem z innymi. Nie, tam jest cała masa paskudnych intencji, paskudnych oczekiwań. Jeżeli ja coś robię, a mi nie wychodzi, to właśnie są przeważnie te dwie przyczyny. Albo to nie jest moje, albo moje intencje do tego są niewłaściwe. Aga pisze, a czy może ujawnić się wiedza po, po co się przyszło tu po jakimś czasie? Jak najbardziej, kochani, jak najbardziej. To przecież, wiecie, my jesteśmy tak różni, mamy tak różną drogę karmiczną, drogę duchową, drogę naszej duszy, więc jak najbardziej może być tak, że nie przychodzimy w cudzysłowie bez jakiegoś konkretnego planu i my ten plan musimy sobie stworzyć. My tą drogę tak naprawdę musimy sobie na nowo stworzyć. I jak ją wtedy tworzymy? Zazwyczaj poprzez doświadczenie, czyli my próbujemy różnych rzeczy. Tak, nie wiem, ciągnie mnie, nie wiem, do fotografii. No to idę sobie, kupuję aparat, nie wiem, kupuję aparat, gdzieś tam robię zdjęcia i tak dalej, próbuję, tak. Później być może będzie coś innego. Uczę się poprzez doświadczenie albo poprzez medytację, poprzez otwartość właśnie. Pokaż mi, Boże, co masz dla mnie najfajniejszego, najlepszego, ale i tak, kochani, tak jak powiedziałam, intencje są tutaj kluczowe, bo można mieć naprawdę przepiękne talenty. Ja to widziałam wiele razy, kochani. Wiecie, że ludzie naprawdę mieli fajne talenty. Mieli fajne talenty, mieli predyspozycje, mieli kompetencje. Tam nie było, nie było jakby do czego się przyczepić, tak w cudzysłowie oczywiście. Jedyne, czego zabrakło, to właściwa intencja, czyli właściwa motywacja do tego, czego ja chcę, do tego, Czym ja się chcę dzielić? Czy to jest to po to, żeby, nie wiem, robić wrażenie, być, nie wiem, popularnym i tak dalej, i tak dalej? Czy to jest kwestia dzielenia się, że ja przyjmuję od życia te dary w postaci talentów i ja oddaję te dary innym ludziom. To po prostu przeze mnie, to po prostu przeze mnie przepływa. My sobie ten temat intencji, wiecie, i tego słuchania siebie będziemy omawiać na kolejnych, na kolejnych lajfikach. Dzisiaj chciałabym Wam zwrócić właśnie uwagę, uwagę co do tego, co do tego, czego ja tak naprawdę chcę. Czego ja tak naprawdę chcę. Wiecie, ostatnio miałam, kilka dni temu miałam spotkanie tutaj na Zanzibarze z pewną bardzo znaną aktorką i to spotkanie było w grupie i tam padło takie pytanie właśnie w, w jej kierunku, czy ją to nie męczy, no bo to polska popularna aktorka, czy ją to nie męczy, że przyjeżdża na wakacje i wiecie, udziela wywiadów, albo nie wiem, ktoś ją tam zobaczy w restauracji i od razu leci po, jak to się nazywa, po autograf, czy tam, żeby sobie zrobić fotkę, cokolwiek, tak, czy ją to po prostu nie męczy. A ona tak popatrzyła, ona tak popatrzyła na nas i mówi do, do nas, że ja, nie, ja jestem aktorką z wyboru. Ja nie jestem za karę aktorką. Ja mam świadomość, że bycie aktorką się wiąże właśnie, wiąże się właśnie z czymś takim, że, że jakby jestem popularna, ludzie mnie rozpoznają i tak dalej, ale dla mnie jest to przywilej, bo ja kocham ludzi. Dla mnie jest to przywilej, że ja nawet na wakacjach mogę z kimś porozmawiać, mogę, mogę opowiedzieć coś komuś te, o sobie, tak, czy o tym, co robię. I to było tak, kochani, przekonujące, to było tak prawdziwe, bo jak ona wyraziła w ogóle te słowa, że ja kocham ludzi, to tam były w tych słowach takie iskry, że ja byłam na sto procent pewna, że to jest prawdziwe. I to jest właśnie czysta intencja. To jest między innymi, to jest też świadectwo czystych intencji, że ja to robię, bo ja się chcę tym dzielić. Ja się chcę dzielić talentem, talentami, moimi umiejętnościami, moimi predyspozycjami. Ja kocham ludzi, więc tak naprawdę jest to dla mnie, wiecie, przyjemność, że ja przychodzę, że ja przebywam i tak dalej, i tak dalej. I myślę tak, że jak ja sobie robię rachunek, <laughs> powiem wam sumienia, to ja mam dokładnie tak samo, że ja przyjeżdżam tutaj na wakacje, ja się cieszę, wiecie, ja się cieszę bardzo, że ja wymyśliłam ten projekt, że ja właśnie tutaj też się mogę podzielić, że w międzyczasie, już jak w trakcie trwania, już wymyśliłam kolejny, <laughs> z którym też później przyjdę za jakiś czas, bo to jest ta chęć, że człowiek, jeżeli coś przyjął i naprawdę to przyjął, jakiś talent, jakąś predyspozycję, to po prostu chce się tym dzielić. To tak jak wiecie, kochani, jak ktoś na przykład bardzo dobrze umie gotować, znam takie, znam takie istoty, które wcale nie są jakimiś tam kucharzami, mają zupełnie inne zawody, Ale uwielbiają gotować. Jak się idzie do nich do domu, to zawsze się coś po prostu pysznego dostaje do jedzenia. A dlaczego? Bo dla nich jest to ogromna przyjemność, że mogą ugościć inne, in, inne istoty, innych ludzi, że mogą dać coś od siebie, że mogą jakby wyrazić ten swój talent i tą miłość do tego talentu właśnie w taki sposób. Właśnie w taki sposób. Więc dzisiaj, kochani, mamy dwa, mamy dwa takie ważne aspekty w tym naszym lajfiku. Jedno to jest, czego ja chcę tak naprawdę, czyli pytanie do siebie. Jutro będziemy to rozwijać, bo jutro będzie temat właśnie jak słuchać w ogóle siebie. A następnego, a, a drugie pytanie, drugi aspekt, jaka jest moja intencja do tego, czego ja chcę. Możemy sobie popatrzeć na te rzeczy, których do tej pory próbowaliśmy, czy to wychodziło, czy nie wychodziło, czy było okupione gdzieś tam, wiecie, wysiłkiem, walką, albo czy wychodzi, czy nie wychodzi i tak dalej, i tak dalej, bo tak naprawdę nie to, czego ja chcę, a to, jaką ja mam motywację do tego, jaką ja mam intencję do tego, najbardziej wpływa na skutek. Czyli najbardziej wpływa na to, czy ja to będę miała, a jak będę miała, to z jakim skutkiem i jaka będzie moja droga do tego. Na to wpływają właśnie nasze własne intencje. Także dzisiaj te dwa, kochani, ważne aspekty. Można sobie, można sobie, kochani, przez jakiś czas popracować z taką afirmacją, że ja imię, czyli na przykład ja, Kinga, sama wiem, czego ja tak naprawdę chcę w życiu. Sama wiem, czego ja tak naprawdę chcę w życiu, w mojej pracy, w moich związkach, w relacjach z ludźmi. Sama wiem, czego ja tak naprawdę chcę. Ja też przyznaję, że pracowałam z tą, z tą afirmacją bardzo długo, mimo że, mimo że ja jeszcze będąc dzieckiem wiedziałam, znaczy dzieckiem, no nastolatką bardziej niż dzieckiem, wiedziałam, że ja bym bardzo chciała z ludźmi pracować, żeby, żeby wokół mnie właśnie było dużo ludzi, żeby to była taka praca w jakiś sposób twórcza, ale mimo wszystko miałam, wiecie, poprzyklejanych tyle różnych oczekiwań, że w innych rzeczach się gubiłam. Ja nie wiedziałam, czy tamto to też jest moje, czy ja się powinnam skupić tylko na jednym, czy, czy wiecie, ciągnąć pie-, pięć srok za ogon <laughs> i tak dalej, i tak dalej. Więc można sobie, można zrobić to na dwa sposoby, kochani. Dzisiaj takie ćwiczenie zamiast medytacji. Albo sobie siadam Zamykam oczy, kładę rękę na sercu i powtarzam właśnie taką afirmację, że ja, imię, sama wiem, czego ja tak naprawdę chcę. I tak wiecie, przez kilka minut, chociaż przez kilka minut, albo można sobie pisać w postaci takiej afirmacji i obok też zapisywać rzeczy, które nam będą przychodziły do głowy. I teraz mm, najważniejsza rzecz to jest taka, kochani, że może się okazać, że albo nie będziemy mieli żadnych pomysłów, nic nie będzie nam, po prostu wiecie, pustka w głowie, albo druga rzecz może być tak, że tych pomysłów będzie cała masa, całe mnóstwo. Tak jedno i drugie może się okazać nieprawdziwe, bo może być tak, że to nie jest wcale, że my nie mamy pomysłów, tylko my się tak zamroziliśmy, kochani, przez te różne presje, że my nie mamy dostępu do siebie i dlatego ja, mi się wydaje, że ja nic nie wiem i, i ja tego nie czuję. A ten zbiór pomysłów może się okazać, że większość z nich, a być może żadna, nie jest nasza. Dlatego najlepiej pracować właśnie z tą afirmacją, czy poprzez mówienie, czy poprzez zapisywanie, przez jakiś czas, zapisywać sobie te wszystkie pomysły, które w trakcie będą przychodzić. I jeżeli popracujemy z tym na przykład trzy tygodnie, cztery tygodnie, to można, <clears throat> zobaczymy, jakie pomysły wtedy zostaną. Bo może być tak, kochani, że na początku będzie tych pomysłów mnóstwo, ale potem one będą po prostu odchodzić. To będzie oznaczać, że odchodzą te, które nie są nasze. Te, które my przyjęliśmy jako własne, jako nasze, ale w ogóle nie są nasze, tak? A ta, ta druga strona właśnie może być tak, że będzie pustka i ta nasza intuicja będzie musiała się przebić przez to całe zamrożenie, przez to wszystko, wiecie, siedź cicho, dzieci ryby głosu nie mają, przez te wszystkie przekonania. I też dopiero za jakiś czas zaczniemy to słyszeć, to czuć. No, dobra kochani, to dzisiaj na tyle. Widzę, że tutaj wszystko się fajnie nam udało, nic nie przerywało. Także cieszę się bardzo. Mnie też widzę tutaj wyraźnie widać w tej kamerce. Także kochani, co? Widzimy się jutro mm, też o dziewiątej czasu polskiego. Widzimy się jutro i jutro będziemy właśnie mieli temat już mm, słuchanie siebie, słuchanie siebie. Będziemy się uczyć słuchać siebie. Także wszystkiego dobrego, kochani. Do jutra. Róbcie sobie ćwiczenie. Mm, róbcie sobie po prostu ćwiczenie. Mm. No i co? Dziękuję Wam za dzisiaj i dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszystkie udostępnienia i za wsparcie dla mnie i dla innych. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!